Czy zastanawialiście się czasem nad tym, jak to jest z tą Bożą wolą dla naszego życia? Gdy natrafiamy na przeciwności, jako chrześcijanie idziemy w swoim życiu i nagle coś dzieje się złego, jak rozpoznać, czy to diabeł rzuca mi kłody pod nogi, czy też Bóg mówi mi, zatrzymaj się, to nie jest dobra droga. Każdy chrześcijanin, jeśli kocha Pana Boga, jeśli jest prawdziwie blisko swojego Ojca, swojego Pana i Boga, to chce być użyteczny dla Pana. I pyta o Bożą wolę dla swojego życia, bo chce być użyteczny dla Niego. Jeśli takie pytania sobie zadajesz, to dzisiaj postaram się na te pytania króciutko odpowiedzieć. Vlog Pastora, odcinek dziesiąty. Boża wola dla Ciebie. Boża wola. Wszyscy, którzy kochają Chrystusa, którzy zdecydowali się pójść za Chrystusem, myślę, że na jakimś etapie swojego życia zadają sobie pytanie, jak mogę wypełnić to, co Pan Bóg dla mnie przygotował? Jak mogę rozpoznać to, co Bóg dla mnie ma? Jak mogę rozpoznać w sytuacjach trudnych, czy Pan Bóg e, zatrzymuje mnie, czy też te przeciwności to e, stawia przede mną diabeł? Ale zacznijmy od fundamentów. Takim najbardziej uniwersalnym i najbardziej powszechnym i najbardziej, myślę, wiadomym e, znakiem Bożej woli jest to, że Bóg chce, żeby wszyscy byli zbawieni. Czyli na pewno Bożą wolą, i od tego, do tego się pewnie, z tym się pewnie zgodzimy wszyscy, na pewno Bożą wolą jest to, żebyś ty i ja był człowiekiem wierzącym. I pozwólcie, że zaczynając od tego fundamentu, coś wam chcę narysować. Wyobraźcie sobie, że tu jest, tu na górze, oddzielone tą linią, jej myślę wyraźnie nie widać, ale ją jeszcze teraz podkreślę. Tutaj na górze widzimy taką linię, tak? Wyobraźmy sobie, że to jest życie twoje bez Boga, a to jest życie twoje w chrześcijaństwie. I teraz na pewnym etapie swojego życia stajesz przed takim wyborem, która jest, który jest bardzo wąską bramą.
To nie jest wielki wybór i to nie są, nie jest wiele możliwości, ale to jest jeden, jedyny wybór. Wybór Chrystusa dla twojego życia. I przechodzisz z twojego własnego życia, w którym żyjesz dla siebie, dla swoich celów, do życia w Chrystusie. Czyli wypełniasz Bożą wolę dla siebie, wchodząc do Królestwa Bożego. To wejście to jest wejście przez ciasną bramę, tą wąską bramę, o której mówi Chrystus, te drzwi, którymi On jest sam. Jezus jest drzwiami. On powiedział, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Okay? Czyli to jest Bożą wolą dla ciebie, żebyś był człowiekiem wierzącym, żebyś był szczęśliwy, żebyś był w Nim. Biblia mówi, że Bóg ma dobre myśli o nas, że Bóg nas kocha. Nie wyobrażam sobie ojca, który by kochał swoje dzieci i chciał dla nich źle. Więc na pewno Bożą wolą dla ciebie jest to, że Bóg chce dla ciebie dobrze. Chce, żebyś był szczęśliwy, chce, żebyś był spełniony. Tylko właśnie czasami to szczęśliwy i spełniony my sobie wyobrażamy inaczej troszkę niż On. I tutaj dotykamy następnej kwestii. Często nam się wydaje, że Boża wola to jest taka ścieżka. To jest taka bardzo wąska ścieżka, w której codziennie rano pytam się, Panie Boże, co mam dzisiaj zrobić? Czy mam pójść do pracy, czy nie pójść do pracy? Czy mam dzisiaj podzielić się Ewangelią z moim sąsiadem, czy też nie? Hm. Ja myślę, że to nie tak funkcjonuje. Myślę, że Boża wola to jest przestrzeń. To nie jest e, taka wąziutka ścieżka, ale to jest pewna przestrzeń. Znowu wam ją tutaj narysuję. Wyobraźmy sobie, że w momencie, kiedy wchodzisz w obszar Królestwa Bożego, znajdujesz się w pewnej przestrzeni. Popatrz. Znajdujesz się w pewnej przestrzeni, w której Bóg daje ci bardzo dużą dozę wolności. Nie, nie mówi ci codziennie, że masz zjeść dzisiaj ser żółty, a jutro kiełbasę, a pojutrze jeszcze coś innego. Zostawia to tobie, prawda? Ale w różnych innych rzeczach dotyczących studia, praca, wiele innych rzeczy, Bóg to pozostawia tobie. Bóg jest w stanie wykorzystać ciebie także wtedy, kiedy podejmiesz decyzję, aby pójść na studia, ale także wtedy, kiedy podejmiesz decyzję, aby nie pójść na studia. Bóg pozostaje nam, pozostawia nam pewną wolność. Oczywiście w tej wolności chce do nas mówić i chce nam podpowiadać. Biblia wyraźnie mówi, to jest piękny fragment, Ewangelia Jana, dziesiąty rozdział, dwudziesty siódmy werset, Pan Jezus tam powiedział: moje owce słyszą mój głos i idą za mną. Więc Bóg chce ci podpowiadać, co będzie lepsze. Ale to nie jest tak, że jak dokonasz jakiegoś wyboru, to mus, musisz się wtedy zamartwiać, czy to na pewno jest Boża wola, że ja poszedłem na studia, albo czy na pewno jest Bożą wolą, że ja podjąłem tą pracę, albo czy na pewno jest Bożą wolą, że ja kupiłem ten samochód.
Bóg chce ci podpowiadać, Bóg chce cię tego uczyć, o tym za chwilę. Ale On jest na tyle potężny i na tyle wielki, że wykorzystuje także twoje decyzje i prowadzi cię w taki cichy, delikatny sposób, otwierając pewne drzwi, a inne drzwi zamykając. Więc znajdujesz się w takiej przestrzeni, jak to powiedziałem, ale na pewnym etapie w tej przestrzeni, w naszym życiu, nagle napotykasz jakieś wąskie przejście. To jest właśnie kolejny etap twojego życia. Okay? Przez jakiś czas jesteś w tej przestrzeni, podejmujesz pewne decyzje, Bóg cię uczy, wzrastasz, zaczynasz rozumieć coraz lepiej Królestwo Boże, zaczynasz coraz lepiej słyszeć Boży głos i potem nagle Bóg stawia cię w takiej sytuacji, że tylko w prawo albo w lewo, że masz pewną decyzję do podjęcia. I to są nieraz bardzo kluczowe, bardzo kluczowe chwile, bardzo kluczowe momenty naszego życia. I to są momenty, w których Bóg stawia przed nami taką decyzję, żeby być w tej Bożej woli, musimy ją rozpoznać i musimy za nią pójść. I to jest właśnie trudne. Więc jeszcze raz. I, i, i potem przechodzisz, popatrz, potem przechodzisz znowu nie do wąskiej ścieżki, tylko do następnego obszaru, do następnej przestrzeni służby, działania, bycia w nim, w którym znowu Bóg szanuje twoją wolną wolę i pozwala ci cieszyć się całą gamą różnego rodzaju doświadczeń, decyzji, twoich decyzji. Bóg nie chce zabrać nam wolnej woli. Bóg nie chce zabrać nam tego, co dla nas jest miłe i przyjemne. Bóg pozostawia nam pewną przestrzeń, w której możemy się poruszać i czasem właśnie w tej przestrzeni dochodzimy do takiego miejsca, w którym Bóg mówi: teraz jedna decyzja, której ja potrzebuję od ciebie. I teraz chcę powiedzieć o takiej bardzo ważnej rzeczy. Kochani, jeśli chodzi o Bożą wolę. Bóg o wiele bardziej chce, abyś ty słyszał Jego głos, niż ty tego chcesz. Bóg o wiele bardziej chce, abyś wypełnił Jego wolę w twoim życiu, niż ty tego chcesz. Więc uwaga, jeśli Pan Bóg chce przekazać coś tobie, to ma na to swoje metody, ma swoje możliwości i może to zrobić. Więc to nie chodzi o to, że my, Panie Boże, powiedz mi, jaka jest Twoja wola i kopiemy, i pościmy, a Bóg się chowa przed nami. A Bóg mówi, nie, nie powiem. A jeszcze się wysilaj, a jeszcze bardziej pość. Nie, nie, nie. To nie jest Boża natura. Bóg chce do nas mówić. Chce mówić do naszego ducha. Więc jak możemy to usłyszeć? Jak możemy to odkryć? Te, te momenty tej wąskiej bramy i różne inne chwile w tej przestrzeni, bo w tej przestrzeni, gdy jesteśmy, w jakimś etapach naszego życia, tak jak Izrael miał Egipt, potem pustynia, potem ziemia obiecana. My też mamy takie etapy, etapy naszego życia. Etapy, gdy się uczymy, etapy, gdy Bóg nas prowadzi dalej, kiedy Bóg mówi, a teraz Tą decyzję oczekuję, że podejmiesz i wtedy pójdziesz dalej, do, do następnego poziomu, do następnej przestrzeni, w której ja chcę cię znowu, znowu używać. Więc jak to rozpoznać? Te, te przejścia, te momenty, te, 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 te chwile, kiedy Bóg mówi, teraz chcę, żebyś zrobił coś szczególnego. Otóż jest kilka takich rzeczy, które ja sobie wypisałem, przez które Bóg do nas mówi, okay? I w których uczymy się, bo to jest, bo to jest szkoła, tego uczymy się przez całe życie. I to nie jest nigdy tak, że już doskonale rozumiemy, wiemy i nic nie jesteśmy, nie musimy już nic więcej robić, bo już doskonale znamy to, jaki jest Boży głos. Zawsze się tego uczymy, bo póki żyjemy w ciele, Bóg przemawia do nas w duchu, a my żyjemy w ciele. Więc póki jesteśmy w ciele, nasze ciało będzie stawiać opór. Nasza duszewność będzie stawiać opór i będzie nam trudno tą, ten głos Boży rozpoznać. Dlatego tak bardzo ważne jest, abyśmy wiedzieli te, tych kilka rzeczy, które zaraz wymienię, przez które Bóg do nas mówi i abyśmy chcieli się uczyć. Ja jestem nauczycielem. Wiem, na czym polega uczenie. Uczenie polega na powtarzaniu pewnych ćwiczeń, na rozumieniu pewnych rzeczy, na próbowaniu, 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 próbowaniu. Ja akurat uczę języka angielskiego. Wiem, że moi uczniowie, aby nauczyć się jakiegoś czasu, na przykład w gramatyce języka angielskiego, to muszą zrobić sto ćwiczeń. I potem gdzieś zaczynają nabierać pewnego nawyku, zaczynają rozumieć, jak to działa i już zaczynają rozwiązywać ćwiczenia i robić ćwiczenia dobrze. Tak samo uczymy się wiary, tak samo uczymy się chodzenia za Bogiem, tak samo uczymy się rozeznawać Boży głos i rozpoznawać Jego wolę dla nas. Uczymy się tego przez całe nasze życie. I Bóg w tym procesie doprowadza nas do takiego momentu, kiedy gdzieś intuicyjnie zaczynamy odbierać te rzeczy. Zaczynamy już wiedzieć. Nie wiemy do końca jak, nie, nie jesteśmy w stanie tego zdefiniować, ale gdzieś w naszym sercu, w naszym duchu wiemy, że wiemy, że to jest ten moment. Kilka takich rzeczy. Po pierwsze, Bóg chce do nas mówić przez swoje słowo. Jeśli chcesz poznawać Bożą wolę, to Boże Słowo musi mieszkać w twoim życiu obficie. Bez obfitości Bożego Słowa w twoim sercu nie będziesz doświadczał poznawania i uczenia się Bożej woli dla swojego życia. Przez Jego Słowo Bóg mówi. I obfitość Jego Słowa w nas sprawia, że poznajemy Jego głos coraz bardziej. Więc czytaj Słowo. Ucz się fragmentów na pamięć. Przeżywaj Słowo. Niech to Słowo do ciebie mówi, niech cię doświadcza. Ono będzie cię uczyć tego, jak Bóg mówi. To po pierwsze. Po drugie, na pewno Bóg chce mówić do nas przez Ducha Świętego i Jego dary. Więc proś Ducha Świętego o obecność w twoim życiu. To jest tak bardzo ważne, żebyśmy byli napełnieni Duchem Świętym.
Żebyśmy pozwolili Ducha, Duchowi Świętemu na Jego pracę. Biblia mówi, On nam przypomni słowa Jezusa, On nam odświeży te słowa, On nam wyjaśnia te słowa. To jest Jego rola. Okay? On przekonuje o sprawiedliwości, o grzechu. To jest Jego rola. Więc codziennie rano zachęcam, gdy wstajesz, mów: Panie Boże, napełnij mnie swoim Duchem Świętym. To jest takie proste. To nie chodzi o jakieś, jakieś nie wiadomo rzeczy, które musisz robić, aby być napełniony Duchem Świętym. Nie. Jezus powiedział, kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije, a z jego wnętrza popłyną strumienie wody żywej, a mówił to o Duchu Świętym, tak napisał Jan. Więc kto pragnie, to jest jedyny, jedyny, jedyny warunek. Musisz pragnąć, więc Duch Święty. Chcesz poznawać Bożą wolę dla swojego życia? Proś Pana, aby napełniał cię Duchem Świętym, aby wypełniał cię, aby wypełniał cię Jego mocą, Jego darami, bo On jest po to dany, aby wyposażyć w nas w siłę tam, gdzie tej siły nam brakuje. Po to dany jest Duch Święty dla naszego życia. Więc po drugie, Duch Święty. Po trzecie, na pewno, Duch, na pewno Bóg chce mówić do nas przez ludzi. Przez proroków, przez naszych przyjaciół, czasami przez żonę, przez męża, przez partnerów w służbie. Wiecie, mam taką zasadę, na przykład przy powołaniu, że jeśli kogoś powołuję jako pastor, albo jestem obecny przy czyimś powołaniu, to zawsze staram się, aby takie trzy elementy miały miejsce. Po pierwsze, aby ten człowiek miał poczucie powołania do czegoś. Po drugie, aby ci, którzy są jego przełożonymi, rozpoznawali, że faktycznie widzą w nim to powołanie. I po trzecie, aby ludzie, którym będzie służył, czyli Kościół, także gdzieś potwierdzali to, może nie przez głosowanie, bo to nie o to chodzi, ale potwierdzali i widzieli to powołanie. Te trzy elementy muszą się spełnić, muszą jakby się wypełnić, abyśmy mogli być pewni, że Bóg kogoś powołuje do czegoś. Ale, ale Bóg na pewno używa ludzi, więc nie zamykajmy się na to, co inni nam mogą doradzać, nie zamykajmy się na, na mądrą radę, nie zamykajmy się na różne sugestie. Oczywiście nie chodzi o to, żebyśmy teraz zależni byli od tego, ale w połączeniu z Bożym Słowem, z Duchem Świętym, to jest ten trzeci element, gdy przyjdzie do nas człowiek mądry, Bóg kogoś pośle i coś nam powie, to gdzieś w sercu, gdy będzie w nas Słowo Boże i gdy będzie Duch Święty, to będziemy umieli rozpoznać, czy to jest Boża rada, czy Bóg posyła tego człowieka, aby nam coś poradzić, czy też coś ktoś chce tutaj namieszać. Kolejna rzecz. Na pewno Bóg chce mówić przez okoliczności. Bóg jest tak cudowny, tak niesamowity, tak wielki, że buduje pewne okoliczności w twoim życiu. Biblia mówi, że On współpracuje we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy są przez Boga powołani i którzy Jego miłują. Więc musisz w to uwierzyć, że Bóg chce mówić do ciebie przez okoliczności. Ja często mam taką modlitwę. Mówię: Panie Boże, jeżeli chcesz, żebym poszedł w tym kierunku, otwórz te drzwi. Jeżeli nie, zamknij te drzwi. Czasami jestem rozczarowany, bo mówię: Panie, otwórz te drzwi, ale tak naprawdę w duchu sobie myślę, nie, nie, wolałbym, żeby były zamknięte. Ale jeśli naprawdę Bogu ufamy, jeśli naprawdę mówimy szczerze, otwórz te drzwi, To gdy Bóg je otwiera, to wchodźmy, a gdy zamyka, dziękujmy Mu, chociaż nie zawsze czujemy się w tym najlepiej, ale dziękujmy Mu, że zamyka, bo widocznie ma inną możliwość. Widocznie ma inne rozwiązanie, ma inną drogę dla mnie, ma inną przestrzeń dla mnie do tego, abym w nim wzrastał. Więc e, Bóg mówi przez różne elementy w naszym życiu. To są te, to są te najbardziej, najbardziej podstawowe. Oczywiście do tego dochodzi modlitwa, do tego dochodzi słowo prorocze, do tego dochodzą różne inne elementy, o których doskonale wiemy. Nie chcę się za bardzo rozwodzić, bo już i tak jest czternaście minut, więc pamiętajmy, że Bóg daje nam wolną wolę i prowadzi nas od przestrzeni do przestrzeni. A każda z tych przestrzeni to jest taki, taki krok dalej, krok we wzroście duchowym, krok w dojrzałości. Na pewnym etapie pewnej dojrz- naszej dojrzałości jesteśmy na pewnej, pewnej przestrzeni, w której poruszamy się, służymy, ale potem gdzieś Bóg prowadzi nas dalej. Pamiętam, jak to było w moim życiu. Gdy zostałem liderem młodzieżowym, liderem uwielbienia, to wydawało mi się, że uchwyciłem Pana Boga za nogi i to już jest wszystko, co, co, co sprawi szczęście w moim życiu. Ale potem Bóg powołał mnie do kaznodziejstwa. Potem powołał mnie do zespołu, jednego, drugiego, pamiętam Armia Syloe, pamiętam Abigail. Wydawało mi się, że granie z zespołem, wyjazdy na koncerty, misje namiotowe, dziesiątki ludzi się nawraca, fantastyczna atmosfera, że to jest szczyt szczytów. Ale potem Bóg powiedział: Jacek, mam dla ciebie coś jeszcze. Chcę, żebyś był e, drugim pastorem. Chcę, żebyś mi służył w duszpasterstwie, w pastorstwie. Minęło, minęło kilka lat, Bóg powiedział: dobrze, a teraz mam następną decyzję dla ciebie. Może kiedyś o tym opowiem, jak Bóg powołał mnie do Nowego Sącza w niesamowity, niezwykły sposób. A potem Bóg powiedział: dobrze, a teraz chcę, żebyś pomyślał jeszcze szerzej. I tak Bóg nas prowadzi, wiecie. Tak Bóg prowadzi nas od przestrzeni do przestrzeni. W pewnej przestrzeni służymy Bogu. Możemy być, możemy Mu służyć jako, jako kierowca, jako lekarz. Możemy Mu służyć w wielu różnych miejscach. Ale na pewno, na pewno Bóg chce cię prowadzić dalej. Na pewno Bóg jest Bogiem rozwoju. Bóg jest Bogiem wzrostu. To, co masz dzisiaj, to na pewno nie jest koniec. Bóg chce dać ci jeszcze więcej. Chce cię doprowadzić do tej przestrzeni, w której teraz jesteś. Chce cię doprowadzić do takiego miejsca, kiedy postawi przed tobą bramę, postawi przed tobą jakąś decyzję. I od tej decyzji będzie zależała reszta twojego życia. Te decyzje nie zdarzają się codziennie, ale są bardzo ważne. Dlatego, żeby je rozpoznać i żeby na nie odpowiednio zareagować i żeby dobrą decyzję podjąć, potrzebujemy, aby Słowo Boże w nas mieszkało, potrzebujemy Ducha Świętego, potrzebujemy słuchać ludzi mądrych, mieć mądrych doradców, otaczać się mądrymi doradcami i potrzebujemy mądrze obserwować okoliczności naszego życia.
Dlaczego to jest ważne? E, ważne jest dlatego, że w niebie otrzymamy nagrodę. Nagroda, która będzie wprost proporcjonalna do tego, jak wypełnimy wolą, wolę Bożą w naszym życiu tutaj na ziemi. A nagroda będzie cudowna i wspaniała. Ale o tym w kolejnym odcinku mojego vloga, gdzie opowiem Wam o niezwykłym śnie, który Bóg mi dał kilkanaście lat temu, który zmienił całe moje życie, a który też dotyczy Bożej woli. Ale o tym już w następnym odcinku. Do zobaczenia.